Siemaneczko wszystkim, ja jestem BetusGames, a dzisiaj zaczynam moją nową serię. Hmm. Jaka to jest seria? To jest seria z M T A na serwerze y, For Life. Tak. A więc y, no. Więc seria będzie taka, że zarabiamy hajsy y, na auto jakieś nowe. Yy, aktualnie nie posiadam żadny, yy, żadnego auta. No, a więc yy, będę zarabiał teraz na jakieś. Sorry, że mam tyle, że mam jeden ka i dwieście sześćdziesiąt osiem złotych. Ale niestety miałem kilka failów yy, przy nagrywaniu. Że no, raz ziomek we mnie walnął, yy, odleciałem, ło, ale to normalnie jakiś cheater był. Wleciałem w powietrzu przez dobre piętnaście albo dwadzieścia sekund. No i musiałem niestety... No. I w ogóle nie będę wam się tłumaczył, zresztą oglądajcie teraz odcinek. Yy, mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. Zarabianie kasy to będzie podzielone na części. Jedna seria będzie taka, że to będzie jedna i ta sama seria. Że teraz będę nagrywał, jak zarabiamy kasę, później będzie druga część y, tej serii z G T A. Będziemy, y, no, będziemy zwiedzać serwer. Będzie pięć, może sześć odcinków, jeżeli uda nam się. Y, no i trzecia część, ostatnia, będzie po prostu na tym y, polegała, że y, nie, nie wiem jeszcze do końca, jaka trzecia część będzie, ale wydaje mi się, że trzecia część będzie y, jak na przykład y, zra-, sprawdzamy inne prace, jakieś, no, jak patrzymy na jak, jakie są najlepsze zarobki na jakich pracach, y, jakie są prace. Ja wam będę aktualnie y, przewóz narkotyków y, prezentował, także no, więc nie jest to y, zbyt na razie jakoś, jakaś większość y, tego, ale mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. Mm, no, więc tyle mam do powiedzenia. Jeszcze coś mam do powiedzenia? Nie, nie mam chyba jeszcze nic do powiedzenia.
No, ja tu jestem doświadczonym kierowcą, także jak mnie wywali albo network trouble, to przez mój słaby internet, ale wywalić mnie nie powinno. Tylko przez chwilę network trouble się pojawi. Także no, to jest moja już siódme podejście. I jeszcze wczoraj zarabiałem kasę, także jeszcze tyle mam. Będę też zarabiał poza odcinkami yy, kasę na to. Yy, bardzo, jeżeli ktoś z was gra na for life, bardzo chętnie przyjmę jakieś dotacje albo coś w tym stylu. Także, także zapraszam. <clears throat> No i oczywiście nie zapomnijcie o subie albo like, albo coś przed tym. Ale oczywiście obejrzyjcie najpierw cały film, a nie będziecie wstawiać łapki w ogóle od razu. Także no. Mam nadzieję, że wam się spodoba seria. Mogą być przecinki, ale to tylko przez chwilę. Ogółem no. A to ogółem sześćdziesiąt F P S ów jest. No dobra, więc dalej ciśniemy. Dobra, idziemy. Będę, yy, kurde. Będę z tego składał serię. Hmm, kurde, co miałem powiedzieć? Zapomniałem, że będą tylko trzy dowozy i następny odcinek, yy, ale on nie będzie jeszcze tego samego dnia. Nie wiem, co kiedy będą odcinki, jak będę miał czas raczej, no, także jeszcze co, no, pff, może być takie coś, że mnie może słabo słuchać. A i jeszcze jedno, co chciałem powiedzieć dotyczące tej serii. Będę nagrywał także z kumplami lub sam albo z kimś. Teraz jest mój drugi dowóz, e, chyba, tak? Drugi. Mm, no. Także z kolegami i koledzy po prostu będą pomagać mi zarabiać. Czyli po prostu załóżmy na przykład nagram z polskim Guguniem i on po prostu będzie mi tam dawał swoją połowę zarobioną. Tak. No. Oczywiście on nie musi, tak? Ja, ja go nie zmuszam czy coś, ale może tak, bo <clears throat> yy, pomaga mi zarabiać. Nie powiem, ostatnio mi przelał trochę kasy. No. <clears throat> Na razie mam tysiąc czterysta osiem złotych, że jeszcze zapewne będę mu mógł na Z T P albo na innych eventach wygrywać kasę. Także będzie naprawdę spoczko. Ale mówię, że nie muszę, tak? No ale myślę, że uda się. Że no, jak nie będę się odzywał, to słuchajcie sobie muzy z radia, jeżeli ją w ogóle słuchać, bo przyciszyłem w programie. No, także ja sobie zjem zupkę.
No. Wow, policja. Ostatnio mnie policja cały czas pod górę ściga, ale robiłem ich tak w konia, że wjechałem na górę, a później oni bali się przejechać gdzieś tam. I zaraz wam pokażę, w którym miejscu wypadli, bo tak mi ścigali. Ja jechałem powoli, spokojnie i nic nie zrobili. Jeszcze nie tutaj wypadli, ale po prostu śmiałem się, a śmiałem. Akurat kolega za mną jechał, to już całe zdarzenie widział. Jeszcze nie, to to chyba będzie zaraz po tym. O, tutaj wypadli. Tak się śpieszyli, tak się śpieszyli, kierowca nie zdążył wyhamować i tutaj w to wjechał. <laughs> Się zaklinowali, później musiał admin przytepnąć się i ich, im pomóc. A co jeszcze? Chciałem jeszcze powiedzieć, że robię serwer z dwojga kolegami. No, także będę robił też z niego reklamę, także no, także będziecie mogli wbijać. No, także mam nadzieję, że jest spoczko i ogółem wszystko. Jakiś typ tu wjeżdżał i... Aha, wjechał już tu. No, dobrze, no, mamy już tysiąc pięćset czterdzieści osiem, nice. Yy, to był ostatni mój dowóz? Nie, to był drugi. No, teraz jest trzeci. Nie, nie, zapom-, nie liczę w ogóle tego i jakoś tak, no, chyba jest ostatni dowóz. No, także możecie mnie poprawiać w komentarzach, ale tylko nie hejtować, że nie umiem liczyć i w ogóle. E, po prostu tylko jestem zagadany. To jest ostatni raz, teraz mój ostatni dowóz. Także mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i w ogóle to seria, o której wam zapowiadałem. Oczywiście mam nadzieję, że, nadzieję, no, mam nadzieję, że będzie wyglądało to tak, jak sobie powiedziałem. No tylko, a do jakiej kwoty będę zbierał? Chyba już mówiłem albo i nie. Do jakiej kwoty? No do trzydziestu tysięcy. Do trzydziestu tysięcy albo do dwudziestu coś, bo bardziej chciałbym takie sportowe, takie lansik. Ale co jest szybkie, a nie na Waltona albo jakiego, jakąś manankę czy coś. Tylko od razu mm, coś bardziej sportowe. Jeszcze nie miałem auta na tym serwerze, ale myślę, że moim pierwszym autem będzie jakie, jakaś sportówka czy coś. Że no, że jadę, jadę. Bzzz. Hyhy, policja. O, chyba się wkurzyła. O.
O, nie, nie jadą za mną. <laughs> Jadą dalej, twardo. Chyba nawet nie zauważyli niku. No ale trudno. <laughs> Specjalnie to zrobiłem, się już przyznam. No, a więc na prostej drogi, na prostej drodze będę sobie zupkę brał. Och, łyżkę raczej. No, dobra. Oczywiście, jeżeli chcecie, żebym nagrywał odcinki z kamerką, to możecie napisać właśnie w tym odcinku, pod tym odcinkiem. No. Dobra. No, zdążymy dwie minuty. No, niecałe dwie minuty. Na pewno zdążymy. Ja jestem zawa- zaawansowanym kierowcą. No chyba, żebym teraz dachował. Yy... I by mi się już nie udało jakoś specjalnie z tego. Ale wątpię, bo jestem bardzo dobrym kierowcą. Przynajmniej ja tak myślę. Tylko szkoda, że za każdym razem... Uuu, na razie go nie uszkodziłem. Po co ja się patrzyłem? Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale patrzcie, jak teraz tu podjeżdżam, to to łatwo, a jakbym podjeżdżał z innej strony, to byłoby lipnie. No. Jeszcze będę chyba obczajał pracę górnik, to już sam, poza odcinkiem, ale y, oczywiście jak będzie druga część, nie trzecia, trzecia część y, serii, to będziemy na pewno od górnika będziemy zaczynać. Także no. Ja chyba się zapiszę na Z T P. Zaraz, bo nie wiem ile do wygraniu. Chociaż ostatnio ktoś wygrał pięćdziesiąt P L N, to naprawdę nie jest zbyt dużo, e, jak na taką nagrodę. Mm, więc e, troszkę te eventy mogłyby być droższe, a administracja tak czy tak dostaje zapewne od założycieli e, dziesięć ka na eventy, supporty i w ogóle. Że nie powinno być tak. No, powinno na dziesięć rund przynajmniej pięćset euro, a nie euro, sorry, się mylę. Yy, wiecie. Także to był mój ostatni dowóz, jak się z wami żegnam. Także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i nara!